Dziękuję, panie marszałku, państwo ministrowie, Wysoka Izbo. 27 maja 2022 roku odbył się kongres programowy Platformy Obywatelskiej Pomocna Polska. To podczas tego kongresu mówiliśmy między innymi o 20% podwyżce dla pracowników sektora publicznego. To podczas tego kongresu mówiliśmy, że nie ma sprawnego państwa bez sprawnego sektora usług publicznych. 12 grudnia 2022 roku Klub Parlamentarny Koalicja Obywatelska zorganizował w Sejmie debatę ekspercką 100 lat służby cywilnej – diagnoza i wyzwania. Podczas właśnie tej debaty eksperci jasno wskazywali, iż jednym z kluczowych problemów sfery budżetowej są niskie wynagrodzenia i spadek prestiżu pracy w administracji. Szanowni Państwo, nie będzie sprawnego sektora usług publicznych tak długo, jak pracujący w nim urzędnicy będą zastanawiać się, jak zaplanować swoje budżety domowe, by godnie żyć. PiS w ciągu 8 lat rządzenia zafundował Polakom najwyższą od 20 lat inflację oraz utratę realnej wartości pieniądza. My to teraz naprawiamy. Szanowni Państwo, zwiększenie wynagrodzenia dla pracowników sfery budżetowej czy nauczycieli stanowi jedną z form uznania i motywacji do dalszej pracy. Pomaga w zatrzymaniu wykwalifikowanej i kompetentnej kadry oraz może wpłynąć na zwiększenie efektywności pracy i jakości świadczonych usług. W projekcie budżetu zaplanowano wydatki na oświatę i wychowanie oraz edukacyjną opiekę wychowawczą w wysokości 97 632 983 tysięcy złotych. Subwencja oświatowa w 2024 roku ma wynieść 87 990 314 tysięcy złotych. Pamiętajmy, że inwestując w oświatę, inwestujemy w przyszłość Polski, przyszłość naszych dzieci i następnych pokoleń. Nauczyciele odgrywają kluczową rolę w edukacji i rozwoju społecznym. Wysoka jakość nauczania przyczynia się do sukcesu uczniów, a to przekłada się na przyszły wzrost gospodarczy. To nauczyciele pracują nad kształtowaniem i rozwijaniem młodych umysłów, to oni dają podwaliny do budowy przyszłego społeczeństwa obywatelskiego. Ich praca ma długofalowy wpływ na życie uczniów i bez wątpienia powinna być odpowiednio wynagradzana. Mówiliśmy o podwyżkach, zapowiadaliśmy zmiany, dziś realizujemy nasze zobowiązania wobec Polek i Polaków. Szczęśliwej Polski już czas. Dziękuję.